Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku Moda Live. Jestem dziś w domu Mody Klif, w sklepie Max Mara i pokażę Wam, jak na podstawie ubrań z najnowszej kolekcji Max Mara i Max Mara Weekend, jak tworzyć jesienne, otulające, zimowe, ciepłe, przytulne stylizacje, ale też pokażę Wam, jak ukrywać pewne mankamenty, rzeczy, których w sobie nie do końca akceptujemy i nie do końca lubimy, ale przy tym też świetnie się bawić i wyrażać swój własny styl. Mamy pierwszą stylizację, bardzo otulającą. Zwróćcie uwagę, mamy piękny, jasny zestaw. To jest sweterek z alpaki z domieszką wełny. Do tego mamy spódnicę, która też jest z takiej dzianiny. To jest zestaw, który świetnie sprawdzi się w takim anturażu biurowym, ale też zwróćcie uwagę, że idealnie będzie pracowało się w nim również w domu. Zachęcam Was do przebierania się w domu, również jeżeli pracujecie na tak zwanym home office, dlatego że są badania dotyczące tego, że jesteśmy bardziej efektywni, jeżeli nawet pracując z domu, ubieramy się w eleganckie ubrania, tak jak normalnie wychodzimy do biura. Mamy piękny, kremowy, taki biało-kremowy zestaw, do tego płaszcz, który jest w takim kroju szlafrokowym. Jeżeli boimy się, że zgubimy stylizacją sylwetkę, to takie płaszcze są idealne, ponieważ związując nonszalancko pasek, możemy nawet to pokazać, podkreślamy talię i nawet jeżeli tej talii normalnie, naturalnie nie mamy, to sobie ją tworzymy w takim płaszczu, bo przez jego mięsistość on się w tym miejscu ładnie wbija i uwypukla nam biodra. Stylizację uzupełniłam przepiękną torebką ogromną. Pamiętajcie, że duże torby jesienią i zimą to jest absolutny must have. Do tego buty w bardzo podobnym wzorze na niskim słupku, więc wytrzymacie w nich spokojnie cały dzień, nawet bardzo aktywny dzień, przemieszczając się po biurze czy załatwiając sprawy na mieście. Wygodne, piękne, skórzane buty. Jeżeli chodzi o płaszcze, to mam dla Was jeszcze kilka dodatkowych propozycji, które tutaj przygotowałam. Mianowicie płaszcze, które są bardziej oversize'owe. Tutaj to jest mój faworyt absolutny. To jest płaszcz oczywiście naturalny, w pięknym takim chłodnym odcieniu brązu. On jest taki, w zależności jak na niego spojrzymy, on może się wydawać ciepły, ale tak naprawdę jest raczej w chłodnym odcieniu. Do tego są akcesoria, słuchajcie, akcesoria, którymi możemy bardzo fajnie się bawić, tworząc swój własny styl, do czego ja osobiście Was zachęcam, bo każdym takim dodatkiem wyrażamy siebie, a przy okazji bawimy się modą. Taki płaszcz, słuchajcie, sprawdzi się absolutnie przy każdej stylizacji. Niezależnie od tego, czy ubieracie się elegancko, czy wybieracie bardziej casualowy, czy nawet sportowy styl. To jest taki oversize'owy płaszcz, który możecie również złapać paskiem, na przykład takim szerokim, czarnym, mięsistym paskiem, ale najpiękniej wygląda po prostu w luźno zestawiony z jakąś chociażby sukienką czy spodniami. Do garnituru też sprawdzi się świetnie. Co jest też zaletą takich płaszczy, to to, że one przez swoją bardzo luźną formę absolutnie nie wygniotą Wam tego, co macie pod spodem. To też ważna i funkcjonalna rzecz. Kolejnym bardzo ładnym płaszczem, który chciałabym Wam pokazać tak na szybko, to jest ten granatowy płaszcz. Tu już mamy cieńszy płaszcz. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj taki mały twist w postaci trzech guzików, które nachodzą na klapę drugą, dzięki czemu płaszcz już wygląda bardziej nietuzinkowo, w ciemnym kolorze. Polki uwielbiają ciemne kolory, ja Was ciągle zachęcam do tego, żebyście jednak ubierały się nawet zimą w jaśniejsze kolory, ponieważ jasne kolory nas odmładzają, o czym powiem za chwilę. Tu mamy taki cienki płaszcz, który bardzo świetnie nada się też na chłodniejsze dni, ponieważ jest naturalny. I mamy kolejną stylizację. Ja uwielbiam tą stylizację, słuchajcie, bo ona jest bardzo jasna. To, co Wam powiedziałam przed chwilą. Polki, dotarłam jakiś czas temu do badań, z których wynikało, że Polki kupują w 80% rzeczy, przede wszystkim 81% zakupionych przez internet rzeczy, to słuchajcie, to są ciemne rzeczy. Czarne, granatowe i szare. Ciemne kolory nas postarzają, to po pierwsze, wyglądamy w nich smutno, przygnębiająco, więc nawet jeżeli wybieracie takie ciemne kolory, to pamiętajcie, żeby przełamać je jakimś mocnym akcentem kolorystycznym, ale ja przede wszystkim zachęcam Was do wybierania jasnych kolorów. Tutaj mamy kolejną stylizację, która super sprawdzi się właśnie w tak zwanym home office, czyli kiedy pracujemy w domu. Co jest bardzo fajnym elementem tej stylizacji, to to, że sweter, który tutaj mamy, oprócz tego, że jest taki melanżowy, można powiedzieć patchworkowy, ma guziki i to od bardzo, zaczynający się praktycznie pod pachą.
To się świetnie sprawdza. One są oczywiście, to są prawdziwe guziki, można je rozpiąć. To się super sprawdza przy sukienkach. Jeżeli mamy oversize'ową sukienkę i chcemy ją troszkę wydostać spod takiego swetra, ubieramy sukienkę taką lekko rozkloszowaną. Ja tutaj gdzieś miałam, o, na przykład taką sukienkę, która nie ma talii zaznaczonej i rozpinamy sobie takie guziki do samej góry i wtedy ta sukienka przy każdym ruchu lekko wychodzi nam, ładnie wygląda, dzięki czemu dodajemy takiego twista takiej klasycznej, zwykłej stylizacji, do tego dzianinowe spodnie, mocniejsze buty, będzie wygodnie, już nie szpilka, granatowa, piękna, misiowa torba, która koresponduje nam z kaszkietem, który mamy na głowie. Ta jest też kolejna duża, fajna torba, która rozszerza się też w miarę potrzeb. Możemy tam schować laptopa czy jakieś większe zakupy, jeżeli tylko potrzebujemy. Możemy też ją schwycić pod pachę, jest bardzo wygodna. Jest bardzo fajnym, mocniejszym akcentem. Jeżeli totalnie nie lubimy jasnych kolorów, to fajnie jest właśnie łączyć je na początku z ciemnymi akcentami. Teraz może powiem parę słów o mojej stylizacji, bo obiecałam Wam, że podczas tego nagrania pokażę Wam kilka myków, jak bawić się i kształtować swoją sylwetkę ubraniami, bo możemy to robić, słuchajcie. Ja całe życie ubolewam nad tym, że mam niewystarczająco długie nogi. Myślę, że wiele kobiet ma z tym problem, więc bardzo często sięgam po spódnice i spodnie z wysokim stanem. To właśnie tutaj zrobiłam. Zobaczcie, te spodnie mają bardzo wysoki stan. Dodatkowo, jeżeli nie lubicie swoich nóg, super motywem są luźne spodnie, ale zakończone albo w 3/4 długości nogi, albo w 7/8. Do tego dorzucamy but na delikatnym obcasie. Mogą być kowbojki, a mogą być jakiekolwiek inne buty. Fajnie, fajnie to wygląda z kozakami. Tutaj akurat chłodne odcienie zestawiłam z ciepłym odcieniem, karmelowym odcieniem buta. Do tego zwróćcie uwagę kurtka. Kurtka też w krótkim kroju. Dlaczego? Dlatego, że ja wiem, bo ja już bardzo dobrze znam swoją sylwetkę, że ja mam, moim atutem w mojej sylwetce jest wcięcie w talii, więc ja muszę to podkreślać. Jeśli ubrałabym do tego zwykłą kurtkę długą, ukryłabym to, co w mojej sylwetce jest tym moim atutem, który ja lubię podkreślać. Kurtka z długimi rękawami, optycznie i szerokimi rękawami, optycznie wyszczupla nam sylwetkę, dzięki czemu, zobaczcie, całość wygląda bardzo fajnie i też nie bójcie się łączyć ciepłych odcieni ubrań z chłodnymi. Jesienią to jest bardzo mile widziane, bo to jest tak jakby śnieg opruszył taki, wiecie, las zimowy. Takie kolory zawsze ze sobą świetnie współgrają i super wyglądają. Więc pamiętajcie, nie bójcie się takich spodni, jeżeli myślicie, że spodnie typu kuloty to są spodnie dla Mega wysokich, chudych dziewczyn, to musicie zmienić postrzeganie i następnym razem musicie mi obiecać jedno, że jak będziecie w sklepie, to sięgniecie po takie spodnie i przymierzycie je, bo możecie się naprawdę bardzo mile zaskoczyć. Właśnie tym, ja na przykład też nie sięgałam po te spodnie, bo się trochę ich obawiałam, a tu okazało się, że one w moim przypadku zadziałały właśnie wyszczuplająco. Tylko wtedy pamiętajcie też, żeby góra była dopasowana, czyli to jest taka prosta zasada, że jeżeli jedną część garderoby, dolną albo górną mamy luźną, to drugą starajmy się dopasować do ciała. I mamy kolejną stylizację, nasłuchuję, że się zbliża. O, słuchajcie, tutaj mamy coś bardzo, bardzo eleganckiego. Ta stylizacja jest moim faworytem, jeżeli chodzi o taką stylizację elegancką. Dla tych z Was, które do pracy lubią bądź muszą ubierać się elegancko. Ale tutaj mamy ten twist. Jeżeli macie już dosyć nudnych garniturów, marynarek i spodni w kant, to tutaj Was bardzo mile zaskoczę, ponieważ oprócz tego, że mamy bardzo klasyczny kolor, taki kremowy, beżowy, jasny brąz, można powiedzieć kawa z mlekiem, to zwróćcie uwagę, że tylko kolor jest tutaj klasyczny, bo marynarkę zastępujemy piękną kamizelką, ale kamizelką z falbaną, czyli mamy taki element sukienkowy, można powiedzieć, bardzo kobiecy. Zwróćcie uwagę, jak ładnie wyprofilowana jest talia w tym zestawie. Do tego mamy spodnie. Jeśli rozpięłabyś guziki, możecie zobaczyć, że spodnie są bardzo zmyślnie uszyte, bo są na zakładkę, dzięki czemu trochę góra układa się jak spódnica i one, te wszystkie zakładki w takich spodniach działają wyszczuplająco. To jest taki zabieg, który stosuje wiele firm i ja bardzo lubię ten zabieg, szczególnie tak jak Wam powiedziałam, ja nie przepadam za moimi nogami, więc ten element wyszczuplający jest bardzo mile widziany. Mamy też jedwabną koszulę, która też ma bardzo fajny akcent, który nawiązuje nam tutaj do dołu tego zestawu, czyli mamy taką falbaniasty rękaw, czyli nie kończymy, ta koszula nie jest zakończona klasycznym guzikiem, a falbanką, do tego fajny print w kobiece sylwetki. Ja jestem bardzo na tak, mam nadzieję, że Wam ta stylizacja też się podoba. Co jest też bardzo fajne, jeżeli chodzi o Max Marę, to tutaj mamy możliwość dopasowania długości spodni dokładnie do naszej sylwetki. W większości sklepów mamy taką sytuację, że spodnie są już skrojone i nie mamy możliwości ich skrócenia, musimy to robić na własną rękę albo wydłużenia. Tutaj one nie są podłożone i w momencie, kiedy zdecydujemy się, po prostu możemy długość spodni dopasować do naszej sylwetki. Uważam, że to już jest taki poziom do personalizacji ubrań i dopasowania, który sprawi, że każda z nas, nieważne czy mamy 1,50 m, 1,60 m, 70 czy 1,80 m, będziemy się czuły wspaniale. Ja pokażę Wam teraz jeszcze drugą wersję tejże stylizacji eleganckiej. Tutaj mamy spodnie cygaretki. One już nam się skończą na nodze troszkę wyżej, więc tutaj one są już wykończone we właściwy sposób. Tutaj takie spodnie połączyłabym na przykład z koszulą, którą przed chwilą widzieliście na Kamili.
Ale koszulę już w takim bardziej karmelowym odcieniu. Koniecznie koszula wpuszczona w spodnie. Do tego nawet, słuchajcie, nawet do tego zestawu na chłodniejsze dni dodałabym takie poncho, które nam rozjaśni stylizację, czyli to, do czego ciągle będę Was nakłaniała. Kochani, kochane, sięgajcie po jasne kolory jesienią i zimą. Będziecie wyglądać młodziej, będziecie wyglądać radośniej, będziecie wszystkim ludziom, z którymi będziecie współtworzyć przestrzeń społeczną, będziecie też sprawiać przyjemność tym, że będziecie też zwracać uwagę, słuchajcie, bo jasne barwy bardziej przykuwają uwagę, szczególnie w Polsce, gdzie jednak częściej sięgamy po te ciemne kolory, więc to jest bardzo fajny zestaw, ale to poncho, pokażę Wam jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, to poncho jest wielofunkcyjne i to jest jeden z takich elementów ubrania, które warto mieć w swojej szafie, bo takie jasne poncho w klasycznym kolorze, oprócz tego, że możecie je ubrać również latem na chłodny wieczór, możemy zestawić z wcześniej pokazaną sukienką, którą Wam prezentowałam chwilę wcześniej. Tutaj mamy jeszcze taką nerkę bardzo fajną, zawieszoną, która współgra z torebką, którą Kamila miała przy wcześniejszej stylizacji. To jest sukienka, która świetnie będzie wyglądała z tym poncho. I właśnie tutaj mamy taki kompromis, specjalnie dla Was. Mamy ciemną sukienkę, ale jasne poncho, dzięki czemu z dołu będzie nam wystawał fragment sukienki, ale na górze nasza buzia będzie rozjaśniona, rozświetlona właśnie przez to poncho. I tutaj mamy mój ulubiony kolor, kochani, czyli różowy. Ja uwielbiam, jestem fanką różowego i apaszki. Pamiętajcie, nie bójcie się też łączenia printów, szczególnie jeżeli chodzi o akcesoria. One wcale nie muszą współgrać z wzorem sukienki, które tutaj mamy. Fajnie, jeżeli one kolorystycznie do siebie w jakiś sposób nawiązują, nawet może to być na zasadzie kontrastu. Mamy fajnie wywiązaną apaszkę. Tu jest akurat Max Mara Weekend. Cały ten set jest z Max Mara Weekend. Koniecznie pokaż tą torebkę. Torebka jest, słuchajcie, przeboska, bo ona przypomina mi, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, portmonetkę babci. Te torebki zaraz Wam pokażę, one występują też w innych wariantach kolorystycznych i wielkościach. Do takiej torebki myślę, że śmiało zmieści się też mały laptop, więc jest bardzo funkcjonalna, ale tutaj mamy też bardzo ładną sukienkę. Sukienkę, która jest lekko taliowana na guziczki, bardzo ładny print. Zobaczcie, to się wcale ze sobą nie gryzie, bo kolorystycznie to do siebie nawiązuje. Do tego różowy płaszcz, granatowe buty, dosyć płaskie, chyba zupełnie nie, mają delikatny obcas, dzięki czemu pamiętajcie, że nawet delikatny obcas powoduje, że łydka inaczej pracuje i ładniej się napina. To też jest bardzo fajny lifehack, jeżeli chodzi o stylizację. I zobaczcie, że te buty nawiązują fajnie do granatowych elementów naszej stylizacji, czyli nie jest zbyt przesłodzona, a z drugiej strony jest bardzo kobieca, bo ja bardzo lubię pudrowy róż, również jesienią i zimą. Nie bójmy się tego koloru, bo jeżeli mamy bardzo takie zdecydowane wzory, to one się w tej porze roku również obronią. No i płaszcz różowy to jest też bardzo fajny element, który, słuchajcie, w każdej poprzedniej stylizacji, nawet tej, która była przed chwilą karmelowej, ten płaszcz by się sprawdził, troszkę nam by dosłodził, dodał słodyczy do tych stylizacji. A teraz przejdźmy do, dziękuję Ci bardzo, teraz przejdźmy do tych torebek, o których miałam Wam powiedzieć, bo tak jak mówię, powiedziałam Wam przed chwilą, ja jestem absolutną fanką tych torebek z Max Mara Weekend. To są torebki, które, tak jak Wam powiedziałam, przypominają babciną portmonetkę. One mają też długi pasek, ale wiecie co? One najfajniej wyglądają po prostu tak, włożone pod pachę, nonszalancko, ruszamy na miasto, nic nas nie zatrzyma. To jest super sprawa. One są też bardzo fajne w użytkowaniu, bo jak sobie zwrócicie uwagę, one się nie będą zamykały, zapadały, więc bardzo łatwo jest coś znaleźć w tej torebce. Światło wlotu, tak się chyba to ładnie nazywa, jest dosyć obszerne, więc łatwo też znaleźć wszystkie kobiece rzeczy, których my potrzebujemy w tej sekundzie. Ale ta torebka występuje w różnych rozmiarach i ja tutaj przygotowałam jeszcze mniejszy wariant z takim krótkim, fajnym paskiem. Zobaczcie, do tej mojej stylizacji, jak ona czadersko wygląda. Zawieszamy ją sobie tak, albo znowu wracamy do tego układu, że wkładamy ją pod pachę. Tu nam laptop się nie zmieści, ale myślę, że tutaj kobieta zmieści wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Może być trochę ciężko, ja wiem, bo my nosimy dużo rzeczy w torebkach, ale też myślę, że jak się postaramy, wymienimy kosmetyki na te mniejsze miniatury, to myślę, że się zmieścimy. Ja użytkowałam tą torebkę, testowałam ją i powiem Wam szczerze, że dawno nie miałam tak fajnej, tak funkcjonalnej, tak wygodnej w noszeniu torebki. I też to jest torebka, która myślę, że będzie modna przez wiele sezonów, więc to jest bardzo fajna inwestycja, jeżeli chodzi o takie modowe dodatki, bo wiem, że często jest obawa w Was, że te rzeczy, które są teraz, pojawiają się w sklepach, szczególnie tak charakterystyczne jak to, że one za parę sezonów, czy nawet za jeden sezon wyjdą z mody. Tu tej obawy na pewno nie musicie mieć, dlatego że to jest krój ponadczasowy i on nam się obroni tak naprawdę i w następnym sezonie latem. Takie pastelowe kolory też świetnie wyglądają. Zwróćcie uwagę, ta torebka ma pastelowy kolor, a jest w kolekcji jesień-zima, co podpowiada nam, że powinnyśmy naprawdę coraz częściej sięgać po jasne kolory. I mamy, kochani, mamy kolejną stylizację. Och, krata, moja kochana, ukochana krata. Wiem, że też lubicie kratę, bo kto nie kocha kraty, umówmy się. Wszystkie kochamy kratę, ale tu chciałam Wam pokazać, że żebyście udowodnić i namówić do tego, żebyście absolutnie nie bały się łączenia kratki z kratką. Jedyna zasada, jaką tu musimy zachować, to to, żeby kolorystycznie ze sobą to w miarę współgrało, jeżeli mamy dwa różne rodzaje wielkości kratki. I tutaj kolejna rzecz, do której będę starała się Was namówić i której poświęcę za chwilę troszkę więcej czasu, to są mocne akcenty kolorystyczne, które rozświetlają nam buzię, powodują, że wyglądamy młodziej, bardziej energicznie i też dodajemy innym ludziom w naszym towarzystwie tej energii. Naprawdę kolory w ten sposób działają. Tutaj mamy piękny chabrowy, można powiedzieć taki no, mocny, mocny niebieski kolor. Zwykła, klasyczna koszula. Przy mocnych kolorach nie musimy już sięgać po jakieś zmyślne formy, bo tutaj broni się sam kolor. Zobaczcie, jak pięknie ta marynarka, która tak naprawdę jesienią może być też płaszczem, bo czemu nie? Pięknie wygląda z tą koszulą. Do tego mamy granatowe botki, które już widziałyście w poprzedniej stylizacji. A zwróćcie uwagę, ja na początku myślałam, jak sięgnęłam po te spodnie z wieszaka, myślałam, że to jest spódnica. Bardzo fajnie uszyta. Jeżeli wolicie siebie w spodniach, czujecie się wygodniej podczas wsiadania czy wysiadania z samochodu, no to tu macie taki kompromis. Mamy połączenie spódnicy ze spodniami. Z przodu absolutnie wygląda to jak spódnica, ale są to spodnie, więc jest też znacznie wygodniej, na pewno zimą też cieplej. I teraz przechodząc do kolorów, dziękuję Ci bardzo, chciałam Wam pokazać kilka takich fajnych akcentów kolorystycznych, które możemy wprowadzić do naszej stylizacji, bo ja wiem, że dla wielu osób wprowadzenie kolorów do szafy jest bardzo często terapią szokową i myślą, że będą się czuły przebrane w tych kolorach, że nie będą te kolory do nich pasować, czy one pasują do czego dobiera się taki kolor, czy do koloru oczu, czy do koloru włosów. Słuchajcie, zacznijcie od tak zwanych małych kroków, więc jeżeli lubicie ten wcześniej rzeczony czarny, albo szary, albo granatowy, to przełamcie go na przykład takim pięknym sweterkiem, bardzo klasycznym. Zwróćcie uwagę, tutaj nie mamy żadnych udziwnień, ale jest piękny kolor lilak. Ja uwielbiam ten kolor w tym sezonie. Zwróćcie uwagę, po raz kolejny mamy pastele w sezonie jesień-zima. Piękny sweterek to jest Sportmax, dłuższy rękaw, krótszy, czyli ja znowu będę w nim fajnie wyglądała, no bo znowu będę mogła ubrać spodnie z wysokim stanem, a do tego ubiorę sobie sweter, który ma dłuższy rękaw i po prostu jest lekko taliowany. On nam doda koloru naszej stylizacji, więc w tym momencie możemy sięgnąć po jakiś standardowy, bardzo klasyczny kolor, na przykład nawet takie spodnie, zobaczcie, ale już to zupełnie inaczej wygląda, już ta stylizacja ma zupełnie inną energię. Mamy dwa bardzo mięsiste, dwie bardzo mięsiste tkaniny, ale kolor lilak bardzo nam powoduje nam, że ta stylizacja robi się lekka, że ona nie jest taka ciężka, przygnębiająca, smutna. Już za oknem jest słabo, więc nie dodawajmy sobie tego w stylizacji. Ja bardzo, bardzo mi się te spodnie podobają, one są też takie troszkę z wysokim stanem, ale do tych spodni też bardzo fajnie będzie wyglądał, skoro już łączymy takie mięsiste materiały ze sobą, ten sweter. Ten sweter mi się bardzo podoba, słuchajcie.
I sama się nad nim zastanawiam, powiem Wam szczerze, bo to jest sweter, który będzie modny dziś, za 5 lat, za 10 lat, gwarantuję Wam to. Taki sweter patchworkowy, czyli jakby uszyty z różnych kawałków swetra, frędzle. Taki sweter możecie ubrać do spódnicy, taki sweter możecie ubrać na sukienkę, słuchajcie. I on zawsze się obroni. Półgolf, który sprawi, że będzie nam ciepło, ale też nie całkowity golf, czyli jeżeli na przykład uważacie, że macie krótką szyję, to nigdy nie sięgajcie po golfy, ale półgolfy, szczególnie takie jak w tej sytuacji, takie lekko szerokie, na pewno zrobią Wam dobrze. Mamy kolejną stylizację już gotową, kochani. I tutaj mamy, słuchajcie, absolutną nonszalancję. Dla mnie to jest taki Nowy Jork. Pani, która wstała niespiesznie rano i wyskoczyła w swojej piżamie seksownej po bułki do sklepu. Ja uwielbiam takie stylizacje, uwielbiam łączenie takich stylów i takie dodawanie pazura stylizacji i takie nieoczywiste łączenie rzeczy ze sobą, bo zobaczcie, mamy bardzo ciepły płaszcz w takim ceglastym, lekko zgaszonym kolorze, ale do tego mamy sukienkę w bardzo modnym stylu, takim bieliźnianym. Bardzo ładnie wygląda taki złocisty kolor. Myślę, że jakbyście ubrały taką sukienkę i na nią kardigan na Wigilię, to zadałybyście szyku w rodzinie, ale na Sylwestra z jakąś piękną kolią i na przykład bardziej wysokimi czarnymi albo kremowymi butami też się fajnie sprawdzi. Tutaj dorzuciłyśmy jeszcze wspólnie, zdecydowałyśmy o tej opasce, bo bardzo mi się ta opaska podoba. Jest bardzo funkcjonalna. Ona też, słuchajcie, świetnie sprawdzi się na tak zwany bad hair day, czyli kiedy włosy się nie układają, jest tak duża, że przysłoni wszystkie kołtuny, które zrobią Wam się z włosów po nocy, a nie będziecie miały czasu, żeby ułożyć sobie włosów, to czemu nie sięgnąć właśnie po taką opaskę. Te opaski są w ogóle bardzo fajnym rozwiązaniem dla osób, które mają cienkie włosy albo mają mało włosów, bo one optycznie powiększają nam głowę i mamy złudzenie, że tych włosów jest zdecydowanie więcej. Do tego szal, który nawiązuje kolorystycznie lekko do sukienki i też powoduje, że dodaje jeszcze większej nonszalancji, że naprawdę Kamila wybiegała z domu po bułki tak na spiesznego, ale nie chciała zmarznąć, więc chwyciła szal. Jeśli dobrze myślę, to już ta nasza ostatnia stylizacja na dzisiaj. Jestem ciekawa, jak Wam się podobało i koniecznie napiszcie w komentarzu, która stylizacja podobała Wam się najbardziej. Mi samej jest ciężko zdecydować, która jest najfajniejsza, bo one były totalnie różne. Też starałam się przygotować te stylizacje w taki sposób, żeby odpowiedzieć na Wasze potrzeby. Na szczęście zarówno Max Mara, jak i Max Mara Weekend mają bardzo szeroki asortyment w swoich butikach i tu znajdziecie naprawdę rzeczy bardziej casualowe, bardziej eleganckie, bardziej wyjściowe, bardziej nonszalanckie, bardziej klasyczne.
Mogłabym Wam tak opowiadać bardzo, bardzo długo o tym, co tutaj dla Was przygotowałam, ale myślę, że część rzeczy zostawię sobie na następny raz. Mam też dla Was niespodziankę. Otóż na hasło Marta Live macie 5% w butikach zarówno Max Mara Weekend, jak i Max Mara. Oczywiście w domu Mody Klif, więc serdecznie zapraszam Was tutaj na zakupy. Te wszystkie rzeczy piękne na Was czekają. Czekają na nowych właścicieli, czekają na osoby, które chcą zmienić trochę swoją szafę, chcą tą szafę urozmaicić, chcą się zacząć bawić modą. Przede wszystkim pamiętajcie, że moda ma Wam służyć, a nie Wy macie służyć modzie. Modą macie się bawić, macie wyrażać nią swój styl. To jest bardzo ważne. Dzisiaj mamy tak duży dostęp do ubrań, którymi możemy tak naprawdę wyrażać swoje poglądy, możemy wyrażać to, jak się czujemy, kim jesteśmy, do czego dążymy i serdecznie Was do tego zapraszam. My tą pięknymi, pięknymi dwoma stylizacjami, jakże różnymi, ale w sumie o to chodzi w modzie, żebyśmy się od siebie różnili i odróżniali. Kończymy dzisiejszy film. Koniecznie, tak jak wcześniej wspomniałam, dajcie znać w komentarzu, która stylizacja albo który element stylizacji, które dla Was przygotowałam, podobał Wam się najbardziej i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.